Siemano, widzę tutaj Chuzo, gram se Fortnite'a, widzowie, z kolegą, gram na reaktywacji, przywitaj się.
Cześć widzowie.
Widzowie, dał jakieś cztery albo pięć dni temu był film, bo miałem taką małą przerwę, bo bardzo, bo były te, te codzienne filmy, ja trochę się zmęczyłem robić, ale już wracam, widzę, do filmów. No i no.
Widzowie, ja, ja mam...
Widzowie, gramy na reaktywacji, ale Arkadzio będę słabiej gra. Widzę, ja też będę słabiej grał, bo... Bo ten, bo ja mam lagi i no. Takie mam... Nie mam może lagów, ale mam lekkie ścinki.
Widzowie, przepraszam was, ale będę musiał od nowa jakby, bo, bo wy mi wysyłacie zaproszenia i problem teraz w tym, że ja tych zaproszeń mam z trzysta czterdzieści i teraz mi tak laguje, że no po prostu jak w jednym momencie ktoś na przykład próbuje zbudować, jak coś próbuje zbudować, to na przykład laguje mi na dziesięć sekund, więc przepraszam widzowie, ale będziecie musieli mnie dodać jeszcze raz, bo będę musiał poodrzucać kilka zaproszeń.
A, e, widzowie, ja też będę... Ja trochę usuwam zaproszeń, bo, bo mi też przez to chyba trochę laguje Fortnite'a.
Jak ja coś na przykład na początku, nawet nie na początku, poczekaj, no w,
trzydzieści dwa krak... Dead, dead?
w, środ-, w, no jest w środku gry, w środku gry, jak coś zbuduję, nie?
Dead? No.
No to wtedy, jak coś zbuduję, to mi nawet może lagnąć na dziesięć sekund i nie wiem, co się dzieje, więc, więc przepraszam was widzowie, ale no nie mogę też tego przyjąć, no. Bo ogólnie tak. Mam sto czterech znajomych. Ty masz pewnie dwieście ileś tam.
Ale zaproszeń do ekipy?
Nie, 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 nie. Ym, ym, normalnie.
Ja mam trzysta ileś zaproszeń.
Znajomych, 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 znajomych.
Ja mam trzysta parę albo dwieście parę.
Ale zna...
Ja właśnie przyjmuję teraz, ale widzowie, ja usuwam. Bądźcie w gierce, bo ja usuwam was.
A, i zapomniałem dodać. Jak będziecie wchodzić do Fortnite'a, to od razu mnie nie zapraszajcie, bo nie mogę mieć mikro i ten. I jak od razu mnie już zaprosicie, to proszę ym, nie mówić halo.
Widzowie, też, też tak nas nie zapraszajcie, bo to trochę wkurza, jak na przykład gramy w Fortnite'a i widzowie, ja przyjąłem do ekipy i, mnie, i mi chłopie na pół ekranu mi się jakieś zaproszenie, yy, na, zaproszenie, że, że, że przy, przyjm, przyjmuję i na przykład jakbym na przykład grał i bym przyjął trzysta zaproszeń, no to mi, mi by trzysta razy takie coś by mi, i, mi się pokazało, to bardzo wkurza, więc no. Także w trakcie gry No, nie opłaca się zapraszać, znaczy ten, zapraszać i nie zapraszajcie w ciągu gry, bo, bo ja za to też y, blokuję, ale potem odblokowuję, także no. A jak ktoś będzie tak ciągle spamił, no to, to usunę ze znajomych, ale nie, nie zablokuję, także będziecie mogli mnie dodać, ale no. A jak znowu będziecie, to, <laughs> to nie wiem, to G G.
Co jest?
Ale no, no.
No.
Dobra, jest, dobra, walić te gadanie teraz. Mm,
Przechodźmy do odcinka.
no, przechodźmy do filmu, filmu, bo Arka jeszcze nie wiem, ale ja... Kurde. Jeszcze raz.
A mi się dziwnie gra, bo ja mam jakiś po, popłaszczony ekran.
A mi chłopie...
Bo ja dzisiaj sobie weszłem w taką stronę, gdzie możesz sobie celowniki i tak dalej robić. No i ja sobie włączyłem taki ekran spłaszczony i to bardzo pomaga w grze.
<laughs> Masz ekran spłaszczony.
No bez kitu. Tak jakbyś chłopie gry...
Pomaga, ale nie, ale... Pomaga, ale nie pomaga.
No ja muszę się nauczyć, bo tak demoś, tak demoś gra.
Hmm. A podobec. No, no.
No co? Nie można skopiować.
Coś tam go znam.
Nie można skopiować ustawień na systemu.
No można. Jakiegoś skopiowałem od Jacoba. Od Setiego. I no. A ja zmieniłem.
A psik, psikam na Fortnite'a, bo mi nie zaliczyło strzału.
Co tu się dzieje? Nienawidzę tej gry, bo mnie strzelają z milion stron. Gdzie tam?
Ty wiesz co? Ja sobie idę, daję...
Ja walę.
Ja sobie idę, daję mu skopa, a to mi tego nie zalicza. Ja bym go zabił, gdyby to mi zaliczyło to.
No nie wytrzymię. Będzie tak spamił jak nie wiem. Jak Bambik?
Daj mi spas. Kurde, myślałem.
Ja walę, co to ma być? Spami, nie wiem. Spami se. Wjeżdżam na, na niego. Zrobię jaką, czyli wiadomo na tył. Eś? Uuu, rękodzieła.
Awakawaluk, one for feet.
Co to ma za lód? Arka.
No właśnie.
Spoko.
Pyta się, wiesz, wybierz ten zrzut. Poczekaj, ja ci zabuduję.
Nie, ale po swój ten. Po swój...
No.
Po swój lód. Ja, ja jestem...
Uuu, Sigma.
Ja chcę mieć po swój lód. Ja mam, chłopie, bardzo dobry lód. O, znowu będziecie tak spamować, jak... Nie wiem. No ja nie wytrzymię!
No. Aż dzikać mi się chce, jak ty nie porobisz. O ma!
On mi się nie chce. Nie wiem! Nie wiem, nie chcę mi się grać na tą reaktywację. Nie wiem. Znowu przywroty go... No.
Znowu przywroty do Fortnite'a i znowu mnie spamią z milion stron. Nie wiem.
A.
Nienawidzę tej gry, o chłopie, nie da się w to grać. Kiedyś to nie wiem. Kiedyś to się dało.
Jaki?
Teraz to się nie da. A ile go...
Oli, przyjdę za dwadzieścia minut.
Co? Czemu? Nie. Arka! Podnieś życie nasze serca. Ten? sześćdziesiąt? A dobra, mnie od tyłu strzelają! Co to ma być? A na mnie liczy się tak. Tu, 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 tu. Chłop ma spaza. Mi się nie chce, pozdro. Chłopy mają spaza, ja chłopie nie wiem. A na mnie liczy się to, liczy się to, gdzie idziesz ty? A na mnie gdzie idziesz ty? A na mnie liczy. A ja mam pytanie, czy Arkadiusza... Czy Arkadiusz... Co nie wiesz, bo... Dobra, jest jeszcze w grze, także... dwadzieścia. A, no to super. No i wiedziałem, że go wywali. Tak z Arkadiuszem zawsze się dzieje. Że on w trakcie gry kończy.
Będę się uleczę. A. No i to. Aha, no bo to jest, nie wiem. Arka kon kończy w trakcie gry. Nie wiem. Dzwonię do niego. Dzwonię do niego. Po, poczekajcie, widzowie. Dobra, ale też otwarte, także... <clears throat> To sobie pogramy, co? Fajnie będzie. To widzę sobie dwójkę. Hala la la la. Ty! Działa mi Fortnite? O, działa. Działa mi wszystko, wszystko mi działa. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Halo, Fortnite, włączysz mnie tam? Dziękuję, jak mnie wczytasz, pozdro. Tu, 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 tu. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. O kałach już jest. A nie, to nie ten kałach. Myślałem, że tam ten kałach jest. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Shit, Y, crack, zero, dead, Y, dead, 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 dead. W końcu. Dobra, lecimy sobie tu, na tor. Ty, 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 ty. Pyk. Oj, nie udało się. Poczekaj. Pyk. O. Zdradzi koszka? A, kiedyś się dało chyba, nie? Nie wiem, ale chyba się kiedyś dało. Ty, ty, ty. Hmm. Nic fajnego. Dobra, kolapsujemy ten domek. Przynajmniej sobie macy zbierzemy. Zbieramy sobie macy. O, dużo lepszego. Poczekajcie widzowie. Ja tylko coś sobie zrobię. Git. Dobra, git. Leci. O, big.
Ty. Skąd? Hej. Hej. Przyda się taki. Tu, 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 tu. Pozdro. Ty! <laughs> To są bocicki. Nie są, znaczy... To nie był bot. Niektórzy to są aktorzy, a, a to... Anonimowy to był? To tu coś mógł grać. A byłam od granitnika? Nie. Szkoda. A nie to... Kurde. Będziemy sobie spamić. Polskie najdy. Czy to dolatuje w ogóle? O sześćdziesiąt. O, no ja walę, co za bambik. Nie wiem. Klapsułem o to i grałem jak takie boty kiedyś. Naprawdę, to jest bot. No, nowa ranga. Dobra. Jeśli coś wam się podoba, zostajcie łapki w górę. Łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy. Ja wam życzę miłego dzionka, miłego wieczoru, elo.